Wskaż rysunek, na którym zaznaczony jest zbiór wszystkich liczb rzeczywistych spełniających nierówność. I przyrównujemy wnętrze do zera, czyli liczymy odległość od minus czwórki, które są mniejsze o 5 jednostek. Lub kółeczka będą otwarte, mniejsze łączymy tutaj. Więc możemy zauważyć, że byłaby to odpowiedź A. Na osi liczbowej zaznaczono sumę przedziałów. Zbiór zaznaczony na osi jest zbiorem wszystkich rozwiązań nierówności. Mamy wskazać, która nierówność jest przedstawiona na tym rysunku. I teraz tak, to zadanie można zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób to rozwiązać każdą z tych nierówności, a druga metoda to spróbujemy z rysunku odczytać to, co jest niezbędne. Po pierwsze zauważmy, że te nasze przedziały rozchodzą się na prawo i lewo, więc od razu oznacza to, znak musiał być większości, a nie mniejszości, więc automatycznie odpowiedź C i D możemy odrzucić. Zawsze pośrodku tego przedziału jest ta nasza liczba, od której szukamy odległości. No to jeżeli obliczymy sobie od 5 odjąć minus 2, to będzie 7, więc gdzie jest połowa? Połowa będzie w 3,5, czyli 3,5 jednostki w prawo, 3 jednostki w lewo trzeba było iść. Czyli doszlibyśmy do liczby 1,5. Czyli szukamy odległości od 1,5, która jest większa bądź równa 3,5. No to o tym mówi nam odpowiedź B. Wskaż nierówność, która opisuje przedział zaznaczony na osi liczbowej. To już jest zadanie sierpnia 2014 roku. Tutaj tak samo możemy zastosować też dwie techniki. Pierwsza technika, czyli każdą nierówność sobie rozwiązujesz po kolei i sprawdzasz, gdzie Twoje rozwiązanie pokrywa się z tym rysunkiem. Albo drugą metodą, tak, czyli tutaj już masz w ogóle wskazany środek, tak, czyli środkiem jest siódemka i zobaczmy, o ile idziemy w prawo i w lewo. No to idziemy o 15 jednostek w prawo i w lewo. Więc tą sytuację od razu opisuję podpunkt A lub podpunkt B. Więc C i D możemy odrzucić. No i teraz popatrzmy, czy ten znak musi być mniejszości czy większości. No mniejszości, bo przedział jest tutaj złączony, więc byłaby to odpowiedź A.